Witamy serdecznie z Chojnika. Jesteśmy na zamku Chojnik. Dotarliśmy, udało nam się.
Tak.
Tak to wygląda. Pozdrawiamy wszystkich. Szliśmy oczywiście czarnym szlakiem, trudnym, przez dziurę w kamieniu.
Czarnym. No.
Udało mi się przeprowadzić brzuch. Także w sumie jest, no, można powiedzieć, superek. Teraz idziemy sobie do obecnej tutaj karczmy na obiad. Zjemy sobie coś, bo tam na dole nie będziemy szukać. Tutaj jest ten pręgierz. I tak mówię, tutaj mam już jednego chętnego. Znaczy może nie chętnego, bo chętny to by nie był na ten pręgierz. Ale powiedzmy, kogoś bym tu zakwalifikował. No i to by było na tyle. Także no, bywajcie zdrowi.